Witam! Dziś chciałbym opowiedzieć Wam o pompie głębinowej trzy i pół S C polskiej firmy Omnigena. Urządzenie to wyróżnia się na tle innych pomp niewielką średnicą, zaledwie dziewięćdziesiąt milimetrów, co sprawia, że można ją zamontować do większości studni głębinowych. Pompa S C występuje w kilku modelach różniących się od siebie wydajnością i ciśnieniem, w zależności od mocy silnika i ilości wirników. Dzięki dobrym parametrom znajduje zastosowanie w wielu przypadkach. Najczęściej wybierana przez klientów do zasilenia domów jednorodzinnych oraz systemów nawodnienia. Nierzadko wybierana również przez rolników, zazwyczaj te większe modele pięć dwadzieścia, pięć dwadzieścia dwa. Modele te posiadają większą wydajność, co pozwala na szybsze nawodnienie większych powierzchni. Pompę S C najlepiej montować w zestawach hydroforowych z większymi zbiornikami, ponieważ pompy tego typu mogą załączać się do dwudziestu razy na godzinę, zastosowanie większego zbiornika przedłuży żywotność oraz w pewnym stopniu wpłynie na oszczędność energii elektrycznej. Pompa posiada fabrycznie osiemnaście metrów kabla z możliwością przedłużenia i występuje w wersjach z silnikami jedno- i trójfazowymi. Warto zwrócić uwagę, iż obudowa pompy jest wykonana ze stali nierdzewnej, co wpływa na jej dłuższą żywotność. Wał pompy, sito wlotowe i osłona kabla to również stal nierdzewna. Korpus tłoczny i ssący odlany zaś jest z mosiądzu. Wirniki i dyfuzory to noryl. Do prawidłowego zamontowania warto zastosować mosiężny zawór zwrotny montowany bezpośrednio na pompie, głowicę do zamknięcia studni, linkę do zawieszenia pompy oraz zabezpieczenie przed pracą na sucho. I tu zatrzymajmy się na chwilę. Nie wszystkie zabezpieczenia nadają się do pomp głębinowych. Według mnie najlepsze są te wraz ze specjalnymi sondami podwieszanymi w studni. Zabezpieczenie takie wyłączy pompę, jeśli poziom wody zbliży się do urządzenia. Pompa nawet sekundy nie pracuje w takiej sytuacji na sucho. Zabezpieczenie automatycznie włączy ponownie pompę, gdy tylko woda napłynie do studni. Podsumowując, pompa trzy i pół S C jest dobrą pompą w niższym przedziale cenowym. Pompa posiada już osiemnaście metrów kabla fabrycznego oraz zauważyłem świetne przełożenie mocy silnika do parametrów. Dzięki temu pompa znajduje szerokie zastosowanie. Dziękuję za uwagę.